No siemanko, siemanko, witam was w mojej nowej przygodzie Minecrafta. Tak, Minecraft Easy. No, y, będziemy sobie grali na Easy i tak z kilkoma modami. Ym, tak. Y, y, mo, ten mody podam y, w tym w kolejnym, odci- w kolejnym odcinku w opisie. Na razie teraz to tak w pierwszym odcinku nie za bardzo. Pogramy sobie, nie wiem, tak pięć minut, siedem i skończymy, bo już jest trochę późno. Nie wiem, który to wrzucę, ale wiecie, że to jest późno u mnie już. O Jezu, na wyspie mnie zrespiło. Boże. O Boże. No nie. Dobra, wiecie co? Nie, nie. Nowy, nowy świat. No, buduje się. Dobra. Gdzie teraz? O, w dżungli. No, może być. Coś jakiś szlak moby widziałem. Dobra. No to gramy, gra, gramy. Na, najpierw drewienko na start, nie? Musi być. Koniecznie. Nie wiem, jaka będzie jakość tych filmików na YouTubie, ale no, my będziemy musieli jakoś przetrwać. Mam nadzieję. No, czy na pewno sobie dam radę. Hmm. Hmm. Tak, a więc drewienko, drewienko. Okej. Crafting. Uuu, jeszcze jedno. Zrobimy sobie kill off. Na pewno się przyda. No, na pewno mieczyk, nie? Bo trochę niewygodnie. No, tak, tak. A nie, dobra, dobra. Nie, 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 ale nie, że w grze niewygodnie. Dobra, nieważne. Nieważne, nic nie mówiłem. Tak. Dobra, czekajcie na spra- o! Sprawdzam, mam na easy. Spoko. Kopmy sobie. Może najpierw lepiej kamienny kilofem, to będzie długo trwać wtedy. Pięć wystarczy. Nie. Dobra, jest pięć. Jest git.
Mm-hmm. Tak jak mówiłem, ogólnie wszystkie filmiki moje z mojej serii nie będą yy, długie, bo to jest bez sensu. Nie wiem, czy byście chcieli oglądać, nie wiem, czterdziestominutowy, wiecie, jak już bym się rozkręcił, nie? czterdziestominutowy filmik, nie? No to w ogóle masakra, tak, takie coś oglądać, nie? No, teraz węgiel kopiemy. E, serii hardcore nie będę kręcił, bo wam powiem, że to się za szybko kończy. Um, zginiemy raz już w ogóle świat. Adios. No i wiecie, tak to jest. No, dobra. Trochę zdobędziemy węgla i tam. Mhm. Pójdziemy szukać czegoś dalej. Ogólnie całkiem dobrze mi idzie z F P S-ami jak na razie. Nie ma, nie ma lagów, to jest okej. No, węgiel. Dużo. Zaraz mi to jakiś creeper przed ryj ten wyleci. No i wtedy się zacznie zabawa, dobra. Teraz akurat do jaskini nie wiem, w którym pójdziemy odcinku, może drugim, ale tego to nie jestem pewien. Szkieleta słyszałem. Jak będę się darnił, to wybaczcie, ale... O,